Witam w prezentacji i montażu czternastego numeru Dodge Chargera R T serii Szybcy i Wściekli od Deagostini. Numer ten zapakowany jest w cienką folię. W tym numerze otrzymujemy lewą i prawą głowicę cylindrów, dwa wieczka głowicy cylindrów, zamknięcia wlewu oleju, pokrywy zamknięcia wlewu oleju i śrubki.
W tym numerze zostały zamocowane dwa wieczka i głowice cylindrów i zamknięcia wlewu oleju. Po montażu części z czternastu numerów mamy zmontowane maskę, przednią część z grillem, kierownicę, sprężarkę z wlotem powietrza, blok silnika ze skrzynią biegów, część przedniej ramy z zawieszeniem i dwoma kołami. Numer czternasty. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy i zaproszenie do prenumeraty. Muzyczne hity. We wszystkich osłonach serii Szybcy i Wściekli bardzo ważną rolę odgrywa muzyka. Towarzyszące obrazom utwory nieraz wzruszały widzów, poprawiały im nastrój lub zachęcały do tańca. Przyjrzymy się więc bliżej ulubionym piosenkom Szybkich i Wściekłych. Zafascynowany światem wyścigów ulicznych reżyser Rob Cohen, przygotowując się w Los Angeles do realizacji Szybkich i Wściekłych, szybko zrozumiał, jak istotna dla fanów motoryzacji jest muzyka. Dlatego też wiele uwag poświęcił dobremu utworowi do swojego filmu, a nie jeden z nich stał się potem światowym przebojem. Od hip-hopu po metal. Muzyka filmowa jest bardzo demokratyczna. Obejmuje wszystkie gatunki i style. W Szybkich i Wściekłych jako motyw przewodni wybrano Put It On Me rapera Ja Rule, który pojawia się także w filmie w roli Edwina, jednego z zawodników, którzy ścigają się z Torettem. Znalazły się tam te, też inne hip-hopowe utwory, ta, takie jak Good Life, F- Faith Evans, Pop City Anne, Cadillac Dan czy Justify My Love.
Witam. Wszystko stało się częścią soundtracku The Fast and the Furious, który w dwa tysiące drugim roku w Stanach Zjednoczonych i w Kanadzie zdobył status platynowej płyty i zajął siódme miejsce wśród dwustu najczęściej sprzedawanych albumów. Dzięki wielkiemu sukcesowi ścieżki dźwiękowej oraz temu, że Rob Cohen wykorzystał w Szybkich i Wściekłych ogromną liczbę tematów muzycznych, niedługo później pojawił się kolejny zbiór hitów z filmu zatytułowany More Fast and Furious – Music from the In Imported by the Motion Picture The Fast and the Furious. Muzyka na, na tym albumie bliższa była alternatywnemu me-, metalowi, rep-, reprezentowanemu przez takie przeboje jak Superstar, Saliva, czyli, czy Pocas Palabras, jeden z pierwszych hiszpańskich utworów wykorzystanych w filmie, wykorzystany przez meksykański zespół rockowy Molotov. Album zawierał również muzykę elektryczną skomponowaną specjalnie na potrzeby filmu przez twórcę podpisującego się inicjałami B T. Tytuły motywów mówią same za siebie. Dominic Story, Rights Wars czy niezwykle popularne The Fast and the Furious. Zdjęcie informacji, że muzyka z filmu Szybcy i Wściekli zawdzięcza swój sukces wielu sławnym muzykom i D J-om. Należy do nich również Darkis, który zagrał w filmie postać Teya Parkera. Informacja o B T, Brian Wayne Transer, Dodge Charger tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem. Ma-, mamy zdjęcie Chargera R T, który był naj-, najmocniejszą wersją modelu, który w latach sześćdziesiątych i na, e, początku siedemdziesiątych mógł śmiało konkurować z, z muscle carami innych marek. Zdjęcie Dodge Chargera z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku był wielkim autem z wyrazistą, szeroką kratką z przodu, chromowanymi zderzakami i czterema okrągłymi światłami przed nimi. Mamy pokazane części i ich opis, obszar montażu, Ma-, mamy instrukcję montażu, pokazany silnik po montażu. Na ostatniej stronie mamy tło z logami.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.